Nadal jesteśmy, proszę Państwa, w siedzibie FSO Pomorze, ale FSO Pomorze to nie tylko Warszawy, Żuki, tak? I tak, to są też inne auta ze stajni FSO, czyli na przykład
Normalna motoryzacja też.
Korweta.
Chevrolet Corvette.
FSO Chevrolet przez 3.
3. No słuchaj, no.
Kiedyś gadaliśmy o C3, nie? Że to taki montaż był przybliżony.
Tak. No.
Tutaj już wiesz, DU weszło, widzisz.
Tak, widać, że to jest.
GM, tak.
Troszkę wygładzili, troszkę tutaj tego.
Tak, tu już jest Opel, no.
Widzisz, kołpaki z Nexi są, wszystko się zgadza.
Tak.
Kolorek z Nexi, tak. Z Nubiry, nie? Później.
Tak.
No i co tutaj mamy? Chevrolet Corvette generacji C5, Polift oczywiście.
C4. C4 czy D5?
Boże, C4, przepraszam, z europejskimi lampami, fabrycznie europejskimi, tak?
Europejska wersja. A ty? Nie wiem, to nie mówię.
No ale takie wychodziły rzeczywiście.
<laughs> Znaczy tak, to była Europa i ten jest sprowadzony ze Szwecji.
Mhm.
I będzie tutaj taki dziumany, żeby był jeszcze ładniejszy niż jest. A ty miałeś takiego.
No właśnie jest ładny, no ja miałem identyczną. Nawet powiem Ci, że no dokładnie to samo. A nie, ja miałem czarną w środku, sorry. No to, a ty się w ogóle mieścisz do tego samochodu?
Nie wsiadałem jeszcze. Właściciel wjechał.
No to, a to zobacz, jak się wsiada.
Ale no tak, ja sobie myślę, że poczekaj.
Jak do wanny takiej za małej.
Ja nie mam darmowe 112.
Wsiadałeś, Radek, kiedyś do dziecinnej wanny?
Nie pamiętam, ale mam CRX-a, przed chwilą jechaliśmy, więc wiesz, że ja tutaj chodakowską, jeżeli chodzi o wejście do auta, to tak.
<laughs> Wiem, wiem. Ale widzisz, tutaj taki na Niemcy chyba wersja jest, żeby się woda nie wylewała za bardzo. Teraz przy powodziach.
<laughs> Taki żarcik sytuacyjny, nie można się z tego śmiać.
Nie no przecież, broń Boże.
Niemcy nigdy w życiu na świecie krzywdy nikomu nie wyrządzili. Nigdy. Sarkazm.
Wiadomo. <laughs> Będzie lakier poprawiany, tak? Na pewno.
Tak, będzie. Wiesz co, tutaj nie ma maksymalnego światła odpalonego, natomiast jest parę takich miejsc, które trzeba poprawić.
Wiem.
Na pewno czymś to zabezpieczyć, aczkolwiek to jest bardzo wredny materiał do pracy, bo to jest no, laminatowe nadwozie, nie?
Hmm.
Więc przy lakierze trzeba pracować nieco ostrożniej, bo sama powierzchnia z zupełnie inną temperaturę pracy, że tak powiem, jest skazana.
Aha, czyli łatwiej przegrzać, tak?
Łatwiej przejrzeć zdecydowanie, więc trzeba tak dziumać delikatnie i z umiarem.
Rozumiem. Dobra. A czy ona odpali?
Wiesz co? Odpalić na pewno odpali, natomiast mamy pozamykane, ale powiem Ci tak, jest cicha.
Czy już mamy tutaj pozamykane wszystko i...
Od razu Ci mówię. Jak podjechała, to Piotrek pierwszy co powiedział? Cicha, cicha taka.
Za cicha, no. No. 1993 to jest jej rocznik?
Nie wiem, natomiast rozmawiałem z właścicielem, jak będziesz chciał się nią powozić z nimi, coś o niej powiedzieć albo się dowiedzieć, to myślę, że on Ci odpowie dużo bardziej szczegółowo.
Bo tutaj jest taka data. Superowo. Superowo. No to dobra. To korweta już czuję, że się pojawi. Jeszcze rzut oka na środek.
Bardzo kulturalnie.
Tak.
No wyjątkowo.
On ma rozgrzany już, tak? On rozgrzany?
No przyjechał z godzinkę temu, więc jest. Czekaj. Zobacz, Pawełek, te lampy, jak one się odpalą.
Czekaj.
Siema.
Moment.
Cześć!
Siema. No i chowaj.
O, 180.